Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Przyczyny nieprzyjemnego zapachu z klimatyzacji samochodowej, metody eliminacji, sposoby zwalczania nieprzyjemnego zapachu, zapobieganie klimatyzacji samochodowej. Klimatyzator w samochodzie zaczął śmierdzieć. Wymieniono główne sposoby walki z nieprzyjemnym zapachem, przyczyny obcego zapachu, jak prawidłowo dbać o klimatyzator. Na końcu artykułu znajduje się przegląd wideo czyszczenia klimatyzacji samochodowej. Właściciele samochodów, którzy często korzystają z klimatyzacji samochodowej, nieraz zetknęli się z faktem, że z czasem zaczyna śmierdzieć. Jest to szczególnie dobrze odczuwalne w momencie włączenia mechanizmu, a dokładniej w pierwszych minutach jego pracy. Włączamy wentylator i zamiast przyjemnego chłodnego powietrza, wnętrze samochodu wypełnia stęchły zapach pościeli lub kosza. W zależności od stopnia zabrudzenia zapach może być stęchły i ostry lub przypominać stojącą wodę. Ci, którzy są leniwi, aby rozwiązać problem zapachu z klimatyzatora, najczęściej zatykają nos lub otwierają okno, aby przewietrzyć kabinę w pierwszych minutach pracy mechanizmu. Nie są to jednak najlepsze rozwiązania i nie należy odkładać eliminacji problemu na później. Jak pokazuje praktyka, z czasem może on doprowadzić do alergii lub awarii poszczególnych mechanizmów klimatyzatora. Dlaczego klimatyzacja w samochodzie śmierdzi? Nie jest trudno określić miejsce we wnętrzu samochodu, z którego wydobywa się nieprzyjemny zapach. Ale co dalej i dlaczego tak się dzieje? Najczęściej przyczyną nieprzyjemnego zapachu z klimatyzacji samochodowej jest proces gnicia mikroorganizmów lub stagnacja wilgoci na elementach mechanizmu. Jak pokazuje praktyka, idealnym miejscem do gromadzenia się mikroorganizmów i wilgoci jest parownik samego klimatyzatora. To właśnie na tym elemencie gromadzą się zanieczyszczenia. Wilgoć powstaje z powodu różnicy temperatur i powstają idealne warunki dla bakterii. Dlatego, jeśli słyszysz taki zapach we wnętrzu samochodu, nie powinieneś panikować, że ktoś kazał żyć długo pod maską. Do tego wszystkiego zapach może być spowodowany przez urządzenie techniczne samego samochodu, a nie z powodu niewłaściwego użytkowania klimatyzatora. W momencie pracy klimatyzatora gorące powietrze pobierane z wnętrza samochodu przechodzi przez parownik. W procesie tym powietrze jest schładzane i uwalniane w stanie zimnym. Zgodnie z prawami fizyki, na jego powierzchni tworzy się kondensat, który staje się przyczyną wszystkich dalszych problemów. Jak pokazuje praktyka, po przybyciu na parking, do biura lub innego punktu docelowego, kierowca wyłącza klimatyzację i opuszcza samochód. W tym czasie na parownikach zgromadziła się już wystarczająca ilość wilgoci, a brud i kurz, które się na nie dostały, przyspieszają ten proces. Teraz kondensat na parowniku zaczyna nagrzewać się do temperatury wnętrza samochodu. Po kilkudziesięciu takich zmianach na częściach klimatyzatora, które znajdują się pod przednim panelem, zaczyna pojawiać się pleśń, bakterie i oczywiście nieprzyjemny zapach. Gazowy środek antyseptyczny do czyszczenia klimatyzacji. Obecnie w sklepach motoryzacyjnych i na rynku można znaleźć ogromną liczbę różnych produktów do czyszczenia klimatyzacji samochodowej. Jednym z nich jest środek antyseptyczny do gazu. Jest to najprostszy i nieszkodliwy sposób na pozbycie się nieprzyjemnego zapachu i jest dość łatwy w użyciu. Aby użyć gazowego środka antyseptycznego, należy uruchomić samochód, włączyć recyrkulację powietrza w kabinie, bez zasysania powietrza z otoczenia. Teraz należy znaleźć miejsce wlotu powietrza, z reguły znajduje się ono pod przednim panelem, w pobliżu nóg pasażera z przodu i kierowcy. Następnie umieszczamy puszkę środka antyseptycznego tak, aby znajdowała się w strumieniu wlotu powietrza i rozpoczynamy rozpylanie produktu. Po przeprowadzeniu procesu nie wyłączaj samochodu i nie wyłączaj klimatyzacji, zamknij drzwi i pozostaw samochód w takim stanie na dziesięć do piętnastu minut. Metoda ta ma swoje plusy i minusy. Plusem jest minimalny wysiłek, ale minusem jest to, że efekt czyszczenia może być minimalny lub nic się nie zmieni. Piankowy środek antyseptyczny do klimatyzacji samochodowej. Oprócz gazowego środka antyseptycznego, dość często można zaoferować piankę do czyszczenia klimatyzacji samochodowej. Wiele osób zauważa, że ta metoda jest lepsza i bardziej skuteczna niż poprzednia. Cylinder antyseptyczny wygląda jak cylinder z pianką montażową i długą rurką do dostarczania samej pianki. Przed użyciem zaleca się doprowadzić puszkę do temperatury otoczenia i dobrze nią wstrząsnąć. Będziemy również musieli usunąć filtr kabinowy. Teraz, przy wyłączonym silniku, nakładamy maksymalną możliwą objętość pianki na miejsce filtra, czyli układ klimatyzacji. Ze względu na fakt, że piana zacznie się rozszerzać, pójdzie dalej i trafi do części klimatyzatora, w tym do parownika. Po około dziesięć do piętnastu minutach piana osiądzie na parowniku, powodując korozję pleśni i usuwając nieprzyjemny zapach. Po zakończeniu procedury czyszczenia klimatyzatora należy włączyć system wentylacji powietrza i pozwolić mu pracować w różnych trybach.
Osuszając w ten sposób pozostałości piany i usuwając nieprzyjemny zapach. Ta metoda jest nieco bardziej skuteczna niż poprzednia, ponieważ piana dociera do parownika. Powtórzenie procedury po pewnym czasie nie będzie zbyteczne. Jak samodzielnie przygotować płynny środek antyseptyczny? Nie jest wykluczona sytuacja, w której właściciel samochodu postanowił samodzielnie przygotować płynny środek antyseptyczny w celu wyeliminowania nieprzyjemnego zapachu z klimatyzacji samochodowej. W takim przypadku należy w sto procent wiedzieć, gdzie znajduje się źródło nieprzyjemnego zapachu, pleśń, bakterie, i uzyskać maksymalny dostęp do miejsca dyslokacji. Co będzie potrzebne do samodzielnego przygotowania płynnego środka antyseptycznego? Wśród składników są chlorheksydyna, alkohol, opcjonalnie aromat. Proporcje mieszania są proste: pięćset mililitrów chlorheksydyny, sto mililitrów alkoholu i opcjonalnie aromat. Aby uzyskać lepszy efekt, powstałą konsystencję lepiej wlać do opryskiwacza do opryskiwania kwiatów. Najlepiej aplikować opryskiwaczem do kanałów ssących przy włączonym wentylatorze. Taki sam zabieg przeprowadza się w kanałach, w których znajduje się filtr kabinowy. Należy pamiętać, że parownik z reguły jest aluminiowy i w przypadku nieprzestrzegania środków do mycia klimatyzatora, parownik może się utleniać. W związku z tym z czasem ulegnie awarii. Jak umyć parownik klimatyzatora? Pomimo wielu manipulacji, wszelkiego rodzaju drogich i reklamowanych produktów, za najbardziej niezawodny sposób uważa się bezpośrednie płukanie parownika. Z drugiej strony jest to najtrudniejszy i najbardziej żmudny sposób. Nie należy zapominać, że sam parownik jest jednym z elementów łańcucha klimatyzatora, który jest wypełniony czynnikiem chłodniczym freonem. W związku z tym, jeśli podczas demontażu złamiesz uszczelnienie systemu, będziesz musiał udać się do mistrza i napełnić go. W przeciwnym razie klimatyzator po prostu nie będzie działał. Nie ma sensu mówić, jak dostać się do samego parownika. Dla każdego modelu samochodu jest to unikalny proces i każdy właściciel przeprowadzi go na swój sposób. Parownik należy czyścić starannie, przy czym należy pamiętać, że wszelkie zabrudzenia, pleśń i bakterie są bardzo trudne i praktycznie niemożliwe do usunięcia. Jak pokazuje praktyka, po pewnym czasie nieprzyjemny zapach może pojawić się ponownie, nawet po dokładnym umyciu na stacji benzynowej. Mimo to, demontaż i ręczne czyszczenie wszystkich części jest uważane za najskuteczniejszy sposób spośród wymienionych, a jednocześnie najbardziej pracochłonny. Nie należy zatem oczekiwać, że ze wszystkim uporamy się w kilka godzin. Jak przeprowadzić profilaktyczną konserwację klimatyzacji samochodowej? Pozbycie się nieprzyjemnego zapachu we wnętrzu samochodu to jedno, inną sprawą jest to, jak do takiej sytuacji nie dopuścić i jak takim sytuacjom zapobiegać. Przede wszystkim pilnuj filtra kabinowego, czyść go na czas lub wymień na nowy. Pamiętaj, kupując tani filtr nie zaoszczędzisz, a wręcz przeciwnie, przyspieszysz proces pojawiania się pleśni, więc nie oszczędzaj na takich szczegółach. Drugą zasadą, jeszcze ważniejszą niż pierwsza, jest osuszenie parownika klimatyzacji przed odstawieniem samochodu na dłuższy czas, na noc w garażu, na parkingu lub w innym miejscu. Dlatego zaleca się obliczenie czasu użytkowania klimatyzacji samochodowej i od momentu wyłączenia klimatyzacji do momentu wyłączenia silnika powinno upłynąć trzy do pięciu minut, lepiej dziesięć do piętnastu minut. W tym celu należy wyłączyć klimatyzator, ale pozostawić wentylator w stanie roboczym. Dzięki przepływowi powietrza parownik zostanie osuszony. W związku z tym nie będzie gromadzenia się bakterii i wilgoci. Pojawienie się nieprzyjemnego zapachu jest przede wszystkim wskaźnikiem, że nadszedł czas, aby zajrzeć do filtra kabinowego, a także wyczyścić parownik. Z drugiej strony jest to wskaźnik, że klimatyzacja samochodowa nie jest zadbana lub jest używana nieprawidłowo. Dlatego nie należy odkładać konserwacji zapobiegawczej parownika kabiny na później, ponieważ może to być nieodwracalny proces, który będzie kosztował przyzwoitą kwotę pieniędzy. Recenzja wideo czyszczenia klimatyzacji samochodowej.